Najgorzej to już jest w miejskich środkach komunikacji.
Niesforni jesteście, nie można z wami jechać.
Żeby wyłysiała, żeby jej wszystkie zęby wypadły.
Mówię do ciebie, a ty jak zwykle ani słowa.
Jem przecież.
Ja tu widzę niezły burdel!
Nienawidzę cię.
Wszyscy mi na złość robią.
A co drażni was? Zapraszam was na grudniowy denerwownik, gdzie jak w adwentowym kalendarzu będziemy omawiać jedno zagadnienie dziennie, litera po literze. M. Jak mlaskanie. Niewiele rzeczy mnie obrzydza. Mieszkałem już w różnych warunkach w czasie swoich podróży i nie jestem za bardzo kłopotliwym kompanem. Zjem co mi dadzą, położę się na tym, co jest do spania, ale jak ktoś mlaszcze obok mnie, odbiera mi całą przyjemność z jedzenia. Może dlatego podświadomie w dalszym ciągu unikam Azji, w której mlaskanie to wyraz zachwytu. Są tacy, którym przeszkadza głośne gryzienie, na przykład jabłka czy ogórka, chrupanie chipsów czy siorbanie przez słomkę kończącego się napoju. Dla mnie to wszystko jest znośne, dopóki ktoś nie mlaśnie. Wyłącznie tego nie znoszę. A nie, skłamałbym. Włosy mi się teraz przypomniały. Jeszcze włosy mnie brzydzą. Na szczotce, na umywalce, na płytkach w łazience. Dlatego jak miesiąc temu stary zapytał, czy nie mam nic przeciwko, żeby się ogolił na łyso, bo nigdy nie próbował, bardzo temu pomysłowi przyklasnąłem. Nakupował sobie w ogóle mnóstwo kolorowych mycek, takich jak nosili kiedyś ciecie, i nie dość, że ładnie w tym wygląda, to jeszcze chodzi w nich nawet po domu, bo się okazało, że mu teraz w głowę zimno. Kajtek swoich kłaków nie zostawia, a ja to już mam tyle włosów na głowie, że jak stanę na środku w windzie pod lampą, to w lustrze ich wcale nie widać. Pewnie też dlatego się kasa mnie nie trzyma, bo się mówi, kto kosmaty, ten bogaty. Trudno, za to umywalkę mam czystą. Ale z tym laskaniem to dajcie spokój, kto to widział?